24 pytania. Rozmowa poranka.
24 pytań pewnie się nie da zadać, znając temperament państwa i mojego gościa, Krzysztof Kwiatkowski, senator, dziś niezależny. Dzień dobry, panie senatorze.
Witam serdecznie pana redaktora i witam szczególnie mocno naszych radiosłuchaczy.
Bardzo się cieszę, że pana senatora widzę. Dzisiaj mówię dziś senator niezależny, ale pan już z niejednego pieca politycznego chleb jadł, bo i z porozumieniem...
Od 8 lat bezpartyjny, dodajmy.
Tak jest, bezpartyjny.
Od 8 lat.
To prawda, panie senatorze. Z niejednego pieca pan jadł chleb, jeśli chodzi o zaplecze polityczne, bo był pan związany z Porozumieniem Centrum, był pan związany z Platformą Obywatelską. Na tych dwóch partiach dużych się skupiam. Działalności pomniejszej, chociażby w NZS-ie już panu nie będę przypominał. Natomiast też ma pan doświadczenie niezwykle bogate, bo był pan i prezesem NIK-u, i ministrem sprawiedliwości, i prokuratorem generalnym. No generalnie człowiek orkiestra w związku z powyższym. I na instytucjach się pan zna, i na robocie się pan zna, i na ludziach się pan zna. Bartłomieja Wróblewskiego, kandydata przepuszczonego przez Sejm do Senatu. Zna pan osobiście czy nie?
Miałem okazję go poznać. My mieliśmy jako koło senatorów niezależnych bardzo długie spotkanie z nim. Rozmawialiśmy o wielu sprawach. Sam byłem zainteresowany jego poglądów i opinii, bo oczywiście niektóre z nich są znane, ale przecież wiele rzeczy każdy z nas ma takich, o których powszechna opinia publiczna nie wie, dlatego to było dla mnie naprawdę interesujące spotkanie.
Mhm. Ja dopytuję się o to, czy prywatnie się znacie, bo niejednokrotnie jest tak, że co prawda różne barwy polityczne senatorowie czy posłowie przybierają i udają wielkich polityków zaangażowanych ideologicznie, politologicznie, a prywatnie się po prostu znacie, lubicie, szanujecie i różnie, na różne sposoby czas spędzacie. W związku z powyższym, czy sytuacja nie jest przypadkiem kuriozalna, że kolega przeciwko koledze głosuje albo wstrzymuje się od głosu? No patrz, czytaj na przykład senator Jan Filip Libicki. Tym bardziej, że wynik wczorajszego głosowania 48-49 przy dwóch wstrzymujących się, jednym nieobecnym, no to było rzeczywiście o włos już od wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich.
Panie doktorze, poruszył pan naprawdę niezwykle ciekawą kwestię, bo sprawa relacji osobistych jest rzadko poruszana w takiej przestrzeni publicznej. My zwracamy uwagę w życiu publicznym na to teatrum, na te emocje polityczne, a przecież politycy dla ludzi to także wyznaczniki pewnych standardów. Ja bym chciał zapewnić co do jednej rzeczy, że naprawdę jak to teatrum polityczne często odejdzie na bok, to tu jest sympatia, jest często szacunek, są normalne relacje międzyludzkie. Oczywiście są sprawy, w których się różnimy, bo polityka to oczywiście spór w sensie wyrażania poglądów, emocji, stanowisk, ale zapewniam, że to jest tylko jedna strona medalu. Ja może jestem w trochę bardziej komfortowej sytuacji, bo tak jak powiedziałem na początku, od wielu lat jestem bezpartyjny i oczywiście mam swoje poglądy, swoje opinie, ale w sposób szczególny w swojej pracy senackiej staram się kierować tym interesem ogólnym, także oczywiście reprezentowaniem moich wyborców z Łodzi i województwa łódzkiego. Może mi jest o tyle łatwiej często od tego sporu uciekać, że byłem senatorem, który w wyborach parlamentarnych pokonał zarówno kandydata opozycji, jak i kandydata Prawa i Sprawiedliwości.
No właśnie i ja dlatego...
I to jednym zdaniem dokończę, to dla mnie naprawdę ogromne zobowiązanie, bo łodzianie świadomie głosowali na Krzysztofa Kwiatkowskiego, a nie na szyld polityczny, znając mnie z wcześniejszej pracy i tego, jak ich reprezentowałem jako poseł i senator, bo senatorem jestem po raz drugi.
No właśnie, ja dlatego pozwoliłem sobie też przypomnieć ten pana życiorys związany z Platformą, przepraszam, z Porozumieniem Centrum i z Platformą Obywatelską. Mówi pan, że dziś pan jest niezależny, ale gdyby pan dzisiaj musiał się określić politycznie, to która z partii w ogóle wchodziłaby w grę?
Panie redaktorze, żadna, bo gdybym dzisiaj stwierdził, że któraś z partii politycznych jest mi bliska, to po prostu podjąłbym decyzję o tym, żeby do niej przystąpić. Dzisiaj uważam, że mogę dobrze, najlepiej jak potrafię, reprezentować mieszkańców Łodzi jako senator niezależny. I podam panu jeden przykład, bo on czasami wielu osobom ucieka. Ja przygotowałem ustawę o łódzkiej metropolii. Ona by była dodatkowym motorem napędowym rozwoju mojego miasta. I ta ustawa w Senacie była przyjęta, poparta przez senatorów wszystkich klubów i kół, Koalicji Obywatelskiej, PSL-u, Lewicy oraz Prawa i Sprawiedliwości, a także oczywiście koła senatorów niezależnych. Nie byłaby taka sytuacja w ogóle możliwa, gdyby nie ten status senatora niezależnego reprezentującego mieszkańców Łodzi. Wie pan, że ja byłem nawet zaskoczony, że ta sytuacja wielu osobom uciekła, bo ona rzeczywiście była wyjątkowa, że projekt ustawy, który został przygotowany, może być poparty ponad podziałami politycznymi. Ja podam panu przykład z wczoraj. Ja sam wczoraj zgłosiłem kilkadziesiąt poprawek do przepisów zmian kodeksów postępowania cywilnego, które wszystkie, w zasadzie prawie wszystkie, przepraszam, zostały poparte przez rząd. Czym się kierowałem? Kierowałem się tym, żeby obywatele krócej czekali na rozstrzygnięcia ich spraw w sądzie. Ta przestrzeń może nie jest duża, ale okazuje się, że ona jest, że można pracować ponad podziałami politycznymi.
Panie ministrze, panie senatorze, panie prezesie. Wie pan, że ustawowo w żaden sposób nie zagwarantuje pan, bo no między innymi fakt, że był pan ministrem sprawiedliwości. Wie pan, że nawet zmieniając przepisy i próbując skracać kodeksowo czas postępowania przed sądami, czy czas rozstrzygania jakichkolwiek spraw, czy nawet, nie wiem, cokolwiek robiąc w materii takiej, znaczy inaczej, no wie pan, ja mogę robić takie podejście dosyć długie, ale powiem krótko. Generalnie na każdej jednej próbie nawet, samej próbie, nie reformie wymiaru sprawiedliwości, każdy jeden minister sprawiedliwości poległ.
Panie redaktorze, nie zgodzę się z panem. Czas postępowań sądowych, kiedy byłem ministrem sprawiedliwości, uległ radykalnemu skróceniu. Dlaczego? To ja uruchomiłem dostęp przez internet do ksiąg wieczystych. Czy wie pan, że zdarzały się sytuacje, że jednego dnia oszust tą samą nieruchomość sprzedawał kilku osobom, bo nie było księgi wieczystej dostępnej przez internet. Teraz notariusz online sprawdza, czy ten, który sprzedaje, jest jego właścicielem i czy nie sprzedaje konkretnej osobie. To ja wprowadziłem oceny pracy sędziów. Czy nie prowadzą spraw przewlekle, jak się odnoszą do stron uczestników postępowania, czy nie mają uchylanych wyroków w sądzie drugiej instancji.
No i prowadzą dziś przewlekle te sprawy i nic im się nie dzieje.
Po co to pokazuję? Bo uważam, podam jeszcze inny przykład. Ja rozbudowałem system tak zwanych obrączek elektronicznych, dozoru elektronicznego, który wprowadzał jeszcze minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro w latach 2005-2007 i ja nie miałem problemów z tym, że był to system, który wprowadzał przedstawiciel innego środowiska politycznego, bo on był potrzebny Polsce. Tam, gdzie się różnimy, bo jest wiele spraw, gdzie z parlamentarzystami PiSu się różnię, to oczywiście mówimy o tych różnicach, ale tam, gdzie możemy coś wspólnie zrobić dla Polski, a mówiąc wprost dla obywateli, bo przecież te zmiany służą konkretnym ludziom, to uważam, że to trzeba zrobić. Nikt nas z tego nie zwolni. Więcej, wyborcy powinni nas rozliczać, jeżeli byśmy nie potrafili pokazywać, że są rzeczy, które cała klasa polityczna może rozwiązywać ponad podziałami politycznymi.
Jest w stanie poprzeć i może razem zrobić. Bardzo ładnie to zabrzmiało. To ja od razu zapytam, co będzie z Rzecznikiem Praw Obywatelskich? Tym bardziej, że tak, Bartłomiej Wróblewski, czy go ktoś lubi, czy nie lubi, przepadł też w Senacie. To notabene to była już kolejna kandydatura zgłoszona do Senatu. Trybunał Konstytucyjny dał wam 3 miesiące, z czego zostały już bodajże 2 miesiące. Jesteście w stanie wypracować jakiś model rzeczywiście wyłonienia Rzecznika Praw Obywatelskich?
Panie redaktorze, zaskoczę pana, bo ja mam wrażenie, że to wczorajsze głosowanie było w takim sensie symboliczne, że teraz dotrze do wszystkich, że w obu izbach parlamentu ma wybierać nieokreślona większość, bo w Sejmie oczywiście większość ma PiS, w Senacie ma większość tak się definiująca demokratyczna opozycja. To w tym momencie my musimy dokonać wyboru taki, który będzie aprobowany przez wszystkich. I ja nie wierzę, że w Polsce nie ma takich osób, które znane są z pracy społecznej, znane ze swojego autorytetu, że przy takiej kandydaturze obywatele będą mieli przekonanie, że to będzie rzeczywiście rzecznik praw obywatelskich, walczący, reprezentujący, zabiegający o ich interesy. I chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy. Mieliśmy wielu kandydatów za sobą. Pani Rucińska-Bluszcz, pan Ikonowicz, pan Wawrzyk, pan Wróblewski.
No i Ikonowicz akurat do Senatu nie wszedł w żaden sposób. To mówi pan o kandydaturach tych sejmowych.
I proszę... Tak, mówię i o sejmowych, i o senackich, tych, które przeszły różne etapy.
Mhm.
I przy każdym z nich jak gdyby cieniem kładło się to, że on był zgłaszany przez określone środowiska polityczne.
No to ja w takim razie pana podstępem wezmę i zapytam od razu wprost, panie senatorze.
A może teraz jest czas?
Gdyby Piotr Ikonowicz trafił pod rekomendację Senatu, pan zagłosowałby za czy przeciw?
Nie wykluczałbym absolutnie jego poparcia. No to by było nie, panie redaktorze, to by było niepoważne.
Nie, nie, ale to pan mówi, nie wykluczałby mnie, a nie odpowiada pan wprost, czy zagłosowałby pan za czy przeciw?
To by było niepoważne, gdybym bez rozmowy z kandydatem, bez możliwości zadania mu pytania z góry zadeklarował.
No jasne, to w takim razie ułatwię panu zadanie nieco.
Ja mogę panu odpowiedzieć inaczej. W Sejmie
Panie senatorze, ale to zanim pan powie inaczej, to ja panu ułatwię zadanie, żeby pan odpowiedział tak lub nie. A gdyby to była kandydatura kandydatki, którą pan zna, z którą pan rozmawia pewnie na co dzień, bo też jest niezależna, Lidia Staroń, zagłosowałby pan za, czy byłby pan przeciw?
świetny parlamentarzysta, zaangażowany w sprawy społeczne i dokładnie stawia mnie pan w takiej samej sytuacji. Gdybym teraz powiedział, głosuję za lub przeciw, to znaczy, żebym się kierował tym, że jest moją koleżanką z koła. To jest bardzo dobra kandydatura i myślę, że gdyby ona uzyskała poparcie Sejmu i przeszła do Senatu, to miałaby bardzo duże szanse, żeby być popartą przez obie izby, a deklaracji nie składam zero-jedynkowej tylko dlatego, że wtedy radiosłuchacze mogliby pomyśleć, że nie jestem poważny, bo przed chwilą mówiłem w kontekście innego kandydata, że pierw musiałbym z nim porozmawiać, wysłuchać odpowiedzi na konkretne pytania i tak będzie przy każdej kandydaturze.
No to dlatego też pozwoliłem sobie, panie senatorze, od razu zastrzec, że z Lidią Staroń pan rozmawia częściej, aniżeli z Piotrkiem Ikonowiczem.
To prawda, chociaż znamy obydwoje i tak jak mówię, ja niezwykle cenię tych kandydatów, którzy są za nami. No przecież Piotr Ikonowicz znany jest z pracy na rzecz ludzi i nikt mu tego nie może odmówić. To jest jego ogromny dorobek osobistej walki o tych, których życie dotknęło szczególnie mocno.
Marian Banaś jest prezesem niezależnym, czy jest zależnym dzisiaj?
Panie redaktorze, nie mam żadnej wątpliwości, że Najwyższa Izba Kontroli jest niezależną instytucją i mam świetną wiadomość dla wszystkich radiosłuchaczy. Pracują tam jedni z najlepszych, jak nie najlepsi na świecie kontrolerzy. Ja wielokrotnie mogłem się przekonać, jakim niezwykle dużym dorobkiem Polski jest NIK. To, co udało się zrobić profesorowi Walerianowi Pańko, profesorowi Lechowi Kaczyńskiemu, kolejnym prezesom, to naprawdę trzeba być niezwykle dumnym, że mamy w Polsce taki organ kontroli, który profesjonalnie, dokładnie potrafi przeprowadzić kontrolę i dawać nam, obywatelom, poczucie, że ktoś stoi na straży naszych interesów, bo przecież pieniądze, które wydaje dowolny urzędnik w państwie, to są pieniądze, które wcześniej są zabierane od nas wszystkich w formie podatków. I to jest naprawdę dobra informacja. Na Mariana Banasia patrzę jak na kolejnego prezesa. Mogę powiedzieć po sobie, każdy prezes jest, a po pewnym czasie go nie ma. Więc trzeba do tego podchodzić całkiem inaczej, patrzeć na instytucję, czuwać nad tym, żeby była niezależna i żeby pracowała dla nas wszystkich.
Panie senatorze, ja pozwoliłem sobie tak troszeczkę wybiegając, bo być może dla pana temat nie jest najwygodniejszy, ale chcę pana zapytać wprost, ponieważ wiele zarzutów w pana stronę było kierowanych, w tym publicznie, I sprawa sądowa również się rozpoczęła. Na jakim etapie ta sprawa jest? No, mówię między innymi o przewlekłości procesu, mówię o przewlekłości postępowania sądowego i zdaje się chyba o braku dowodów na dziś, tak?
Panie redaktorze, jak pan wie, po tym, kiedy pojawiły się te wątpliwości dotyczące kilka konkursów NIK-u, ja w tym samym momencie natychmiast wysłałem pismo do Najwyższej Izby Kontroli, że rezygnuję z immunitetu, proszę skierować tę sprawę do sądu.
Zrezygnował pan z funkcji prezesa NIK-u. Tak, dlatego... Mhm.
No i trochę czuję się zakłopotany, kiedy powiem, że było to w roku 2015. Od 2018 sprawa jest w sądzie i wtedy na pierwszym albo na drugiej rozprawie sądowej ja natychmiast też złożyłem wniosek, który sąd przyjął jako postanowienie, że prokurator ma ujawnić całość materiału dowodowego, czyli żeby ta sprawa nie toczyła się w oparciu o pocięte fragmenty rozmów. Niestety mija 3 lata, ten wniosek nie został zrealizowany. No a sprawa, nie jestem w stanie nawet odpowiedzieć na pytanie, kiedy ma szansę się zakończyć. Z mojego punktu widzenia oczywiście trzymam kciuki, żeby się zakończyła jak najszybciej, bo wiem, że nie złamałem żadnych przepisów prawa i chciałbym oczywiście, żebym mógł już powiedzieć, że ta sprawa także w sensie formalnym jest zamknięta i obywatelom także w różnych sprawach życzę, żeby ich sprawy były nie tylko rozstrzygane sprawiedliwie, ale żeby ta sprawiedliwość była rychliwa.
No to ja tylko przypomnę, że nasz gość w międzyczasie wspomniał, że procesy sądowe rzeczywiście trwały krócej. No coś nie widać, żeby one krócej trwały. Krzysztof Kwiatkowski.
Panie redaktorze, mówię za czasów, kiedy byłem ministrem sprawiedliwości.
<laughs> No tak.
Niestety od tego czasu te statystyki, nawet nie formułuję tego w kontekście jednej czy drugiej osoby, znacząco się pogorszyły i wokół tego też jest.
No tak, a prawo się nie zmieniło na gorsze, a wręcz przeciwnie na lepsze i miało powodować, że te procesy miały właściwie od ręki się odbywać, czy od razu na miejscu i sprawa miała być jasna i oczywista. A jest jak jest, po prostu.
Panie redaktorze, od ręki to nie, bo trudno zważyć rację obu stron, żeby od ręki.
No ja wiem, upraszczam, no ale żeby nie było tak jak w sytuacji senatora Kwiatkowskiego, że sprawa się ciągnie i ciągnie i ciągnie.
Wie pan co, ja mam i tak komfortową sytuację, bo no oczywiście bym powiedział, mogę i tak wykonywać swoje obowiązki. Mieszkańcy Łodzi znają mnie z tej pracy i także w wyborach ocenili, że niech to rozstrzygnie sąd, a nie jakaś wrzawa medialna, ale naprawdę szkoda mi wielu zwykłych ludzi, którzy na przykład w swoich sporach o przysłowiową miedzę albo nawet w takich sprawach jak rozwód muszą czekać zbyt długo, chcąc sobie ułożyć życie na nowo. Naprawdę mogę powiedzieć, że życzę nam wszystkim, bo życzę dobrze swojemu krajowi, jego obywatelom, żeby wymiar sprawiedliwości działał jak najlepiej, żebyśmy, mówiąc kolokwialnie, krócej oczekiwali na rozstrzygnięcie naszych spraw w sądzie, bo to jest obowiązek państwa, żeby zapewniać normalne funkcjonowanie obywatelom, a do tych podstawowych obowiązków od czasów starożytności, rozwoju cywilizacji człowieka jest rozstrzyganie sporów pomiędzy obywatelami przez majestat państwa i w majestacie prawa.
A do tego majestatu powinna się zaliczać także odpowiedzialność i uczynienie wszystkiego, żeby te rozstrzygnięcia były po prostu sprawne
I sprawiedliwe. To jest najważniejsze.
i sprawiedliwe.
Krzysztof Kwiatkowski. Bardzo dziękuję, panie senatorze. Dobrego dnia.